Tak serwują śniadania w najlepszych hotelach świata. Kiedy postawiłam to na stole, wszyscy byli przekonani, że zamówiłam catering. Odetnij liście świeżej sałaty. Na paterze lub dużym talerzu ułóż je dookoła. Nadadzą kompozycji pięknego, soczystego koloru. Na środek talerza włóż dwa wysokie kieliszki i również wypełnij je kilkoma listkami sałaty. Da to niesamowity efekt. Wokół podstawy kieliszków rozłóż świeżo pokrojone plastry ogórka. Teraz czas na soczyste kawałki pomidora, które nadadzą koloru i świeżości. Dodaj zielone oraz czarne oliwki dla kontrastu i śródziemnomorskiego charakteru. Kieliszki wypełnij pomidorkami koktajlowymi. Na sam środek kompozycji włóż kilka plastrów cytryny. Idealne do porannej herbaty i cudownie odświeżające. Dodaj również kilka małych kulek mozzarelli. Ich delikatność i kolor nadadzą szyku i elegancji. Na koniec udekoruj talerz zielonym akcentem. Taka forma podania podania zaskoczy każdego. Uczta dla oka, która sprawia, że dzień zaczyna się wyjątkowo.